Witam wszystkich. To są grafiki. Tutaj mamy, to są projekty, które wcześniej były robione na Threadless w celu wykorzystania je na t-shirty. Pierwsza jest zinspirowana śniadaniem. To są małpy. Oboje z Mateuszem lubimy małpy i próbowałam przedstawić jedną bardziej realistycznie, drugą bardziej tak dziecinnie. To są kolejne projekty na Threadless, tematyczne. Jedno jest, był temat coffee i jest coffee break, czyli właśnie mózg i serce robią sobie przerwę. Drugi jest na jeden dzień bez butów, czyli zwierzątka się dziwią, czemu człowiek jest smutny. To jest ilustracja, która powstała podczas szukania takiego idealnego domu, mieszkania i są właśnie stworki, które pokazują, co lubię robić w mieszkaniu, co bym chciała robić w mieszkaniu. Kolejna to jest projekt na maskotkę dla Szanghaju na Poland Expo. Nie została ona wykorzystana, ale jest w domu i siedzi sobie na lustrze. Niestety zginęła wczoraj, bo pies ją zjadł. To jest kolejny projekt, to jest, powstała kampania dla Nike'a. Jest to bardziej taki projekt tak koncepcyjna, zajawkowa. Powstała podczas porannego joggingu. Stwierdziłam, że nieważne jak wyglądasz, jak jesteś gruby, włochaty, chudy, możesz ćwiczyć i mieć z tego frajdę. To na górze można zobaczyć zdjęcia przytulanek, które robiłam ja. Zdjęcia są zrobione przez Adama Tarasiuka. No, przytulanki nie były tak duże, ale też były spore i tutaj pokazują, jest powiększenie, plan B i plac zabaw. To są projekty zrealizowane dla Femi Pleasure. Jeden taki chyba bardziej topowy podobno projekt, który się podoba dziewczynom. To jest kolejny projekt zrealizowany też dla Femi Pleasure.
No i to był tak, pierwszy projekt The Feminine Pleasure, też zrealizowany, jak widać. To są szkice koncepcyjne, które robiłam, znaczy współpracowałam z firmą Mashi. Chciały dziewczyny stworzyć projekt ciuchów. Zaprojektowałam i ciuchy, i logo, i nazwę. Więc tak, no tak powstało, zostało sprzedane, podobno się podoba. No i tak to wygląda. Na razie było dostępne na Helu, podobno będzie też i w Warszawie, i w innych sklepach. Więc. No. Dużo się pojawia tutaj folkloru, żeby bardziej polskie. Interpretacja matrioszek. To jest też opakowanie dla tej firmy. Była taka próba jakby zaprojektowania nowego opakowania ekologicznego, innego niż torba papierowa i była inspiracja pudełkiem na jajka. Więc, że powstanie. Tu jest taka zabawa logotypem Maca. To jest tak, jabłuszko, które zawsze świeci. Jakby sama się z tego też naśmiewam, używam jakby tych komputerów, ale jest to frajda wykorzystać inną naklejkę, która świeci na tym komputerze. <laughs> Cicho. To jest projekt osłonki dla matek karmiących, które dają taką możliwość swobodnego nakarmienia płaczącego dziecka, a przy okazji nie wzbudzające jakichś tak, zgorszenia publicznych ludzi. To jest projekt wspólny zrobiony z Mateuszem zabawków belków dla dzieci, które służą zarówno jako skrytka, pufa, Można przechowywać tym przytulanki, czyli jakby umożliwiają dzieciom chowanie tych przytulanek. To jest jakby nowy konik taki na biegunach. Wszystko jest miękkie z gąbki, więc dzieci mogą się tym rzucać i nie zrobić sobie krzywdy. Taki młody kowboj może wziąć z sobą jakąś zabawkę na drogę, bo ma taką kieszonkę. I to jest kolejna też ryba śpiwór, w tym takim dziecko może przebywać, chować, zasnąć. No to dziękuję bardzo.